Witam, jestem Zarazek2000.
A ja jestem CrafterGaming. Jej!
Tak, i jak widzicie, Minecraft działa, a to dzięki...
Mnie. Mucha.
Powiedz, co mi poradziłeś.
Wystarczyło bina zmienić, człowieku.
No, ale powiedz lepiej inaczej, bo ludzie mogą się wkurzyć, bo chodziło o to, że...
Więc tak, pobieramy bina z jakiejkolwiek wersji, wchodzimy w .minecraft, kasujemy bina z tej zepsutej wersji, bierzemy do tego pobranego, wklejamy i to wszystko.
No.
Szybko?
Szybko.
Jej. Mogę być na cały odcinek, czy tylko na teraz?
No nie no, możesz już iść, więc pozdrawiamy i żegnamy. <laughs>
No to do widzenia, dziękuję. Będzie link w opisie do mojego kanału? No proszę.
Tak.
Jest, dzięki.
No, to hej.
No.
Dobra, więc skoro nam się CrafterGaming rozłączył, to patrzcie! Pewno sobie myślicie, Zarazek, coś ty zrobił? No teraz zastanawiam się. System mi się przegrzał, wszystko się zresetowało. Oprócz dysku, oprócz tych innych dysków, ale dysk lokalny poszedł cały, w którym miałem zemstę przetrwania, dola i zarazek i różne inne. A w piątym odcinku, w którym buduję willę z zemsty przetrwania, mam save. Wystarczy, że ściągnę, na Creative wszystko zrobię i będzie jeszcze raz. <laughs> Dobra. Gdzie my jesteśmy? Wersja 1.3.2 jakby co. Jest nowa. Lagi. Ech, z tego Minecrafta nowego to są straszne lagi, naprawdę. Grałem na normalu. Lecz teraz pogram sobie na peaceful. <laughs> Patrzcie na to. Tak. Drewno można inaczej zmieniać. Update'a już nie zrobię. I tak. Powtarzam, mam partnerstwo dzięki wam jeszcze raz. Dzięki wam z całego serca. Jeszcze raz. Crafter Gamingowi też dziękujemy za to wszystko, co dla nas zrobił. Zemsta będzie i będzie ok, dobra. I jeszcze mam kolejne nowe konto. Ronaldinho 2000, w którym będę nagrywał poradniki, update'y i różne wszystko tam z różnych gier. Więc cieszmy się i radujmy się. Tak.
12 poziom expa. Dobra, wróćmy sobie do chaty. Nie pytajcie mnie, co tam ten piasek robi, coś tam będę jeszcze kombinował. Ławka, powiem szczerze, że to Gondola wymyślił. Na jakimś tam graliśmy sobie na jednym serwerze. Normalnie, w 1.2.5. I my zrobiliśmy razem takie fajne katakumby. Piękne to było. A to jest historia z tym drzewem, bo ja tutaj sobie zbierałem liany i słyszałem tylko takie coś. Fuck. Tylko drzewo mi zniszczył i miałem pół serduszka. No trudno się mówi, no ale przestraszył mnie. Nie da się odmówić, <laughs> nie da się nie powiedzieć o tym, że się nie przestraszyłem. No słyszałem tylko za plecami takie cs, cs. Już wiedziałem. O nie. I pff. Z tego drzewa też zeskoczyłem, bo nie znalazłem tej dziurki, którą było trzeba. <laughs> I zleciałem i chyba wam pokażę tą dziurkę. Tak, to było tutaj i zostało mi pół serduszka. <laughs> You know. Dobra, wychodzimy stąd. Jest nasza prawdziwa szparka. Yeah. Kurczaczkę. O, tam jest jeszcze jest kurczaczek. Jak fajnie. Nawet nie zauważyłem. Pokażę wam jedną fajną dziurę, którą mi zostawił Creeper, którą później wykopałem. Gdzie ona była? Dolak by się przydał, bo wtedy grałem i on był przy mnie. Może on by wiedział, gdzie jest ta szpara. Teraz trzeba na nią uważać, żeby do niej nie wpaść. Bo ja wam nie powiem, co tam jeszcze jest. Dobra, nie będę szukał, bo wpadnę w nią i będzie po mnie. Ale tak, już wam mówię. Tam była dziura, w której jest lawa. Creeper wybuchł i tam była lawa, tak. Bardzo fajna niespodzianka od pana Creepera, <laughs> którego pozdrawiamy. Nie no, ale naprawdę tam była lawa i to było piękne. Dobra, poszukajmy. Moim zdaniem tu gdzieś powinna być ta dziura. Chyba. Chyba. Arriba. To chyba jest ona. Tak słychać lawę. Widzicie? It's lava. Sprawdzę coś tylko. Gram na Peaceful. Widzicie. O Boże. Jeszcze by się Biła nocka i bym dopiero miał zabawy. No. Tamten kurczaczek mi się tak podoba. Ja mam strzał 6, dobra. I skin mam oczywiście wakacyjny. Ale wakacyjny chyba nie miał tych. Ten prawdziwy nie miał rękawiczek. To wybaczcie, bo mi też się skasowały skiny i po prostu tak wygląda wakacyjny z rękawiczkami, zapomniałem o nich. Ale rękawiczki zawsze mam takie, po prostu one się przydają się. <laughs> No dobra. No to to był ten specjal. A nie, jeszcze nie. <laughs> Jeszcze wam coś jednego pokażę. Za tymi drzwiami pokazałam, co jest. To jest moja sypialnia. Tam jest. W tamtą stronę jest kopalnia. Oj, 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 kopalnia. Jeszcze pokażę wam, co to jest. Różne trudne rzeczy. <laughs> Trudne. Dobra, więc ja jestem Zarazek2000, jak zwykle ludzie. Jak zwykle. No, więc dziękuję za oglądanie. Ściągnę sobie okulary. No, dziękuję za oglądanie i na razie. Hej, ludziska!